Cześć, witam. Tutaj Wojciech. Otwieramy właśnie paczuszki za ważne mecze. Było to bardzo proste S B C, wszystkie karty nie miałem w klubie. Tutaj musiałem kupić jednego gracza i musiałem kupić z Norwegii jednego gracza, więc wszystkich graczy miałem w klubie. Więc dostałem nawet, nawet fajne paczki. Może coś się z nich trafi. Zobaczymy. Jak za niewydanie ponad dwóch tysięcy za te paczki, za tych zawodników, dostałem takie paczuszki. No to otwórzmy od najsłabszej. Srebrna paczka zawodników. O, z Betisu to może być trochę warty. Bo jak robiłem S B C na ligę hiszpańską, to był dosyć drogi. No, no dobra. To no, bo była dosyć dobra paczka. No, może być. Dobra, ja wysyłam wszystko do klubu. No i następną paczuszkę. No otworzymy... Hmm. Trzy rzadkie karty. To otworzymy najpierw złotą paczkę premium. Może jakaś boom będzie. Ale nie w tej paczce. No znowu Betis. No ale są kilka kontraktów, no tak średnio. No dobra, do klubu. No i następna paczka. Eee, otwórzmy tą. O, jakieś tam flary. Zabaleta. No myślę, że to będzie dobry. Dobra karta. O, trzy tysiące. No. To było dobre trafienie. Jeszcze Portugalczyk może coś być wart. No też około tysiąca. Dobra, do klubu. Wszystko później posprzedaję. I zostały dwie paczuszki. Która jest lepsza? Tu są zawodnicy. Otwórzmy najpierw tą dużą złotą paczkę premium. Słabe flara. Kurek. O, słaba karta. No jest kilka kontrakcji, o kondycję są, leczenie, to wszystko pójdzie na sprzedaż. Dobra, biorę wszystko do klubu. To sprzedam. Czekaj, to jest coś warte?
No, jest śmiało warte, dobra. To wezmę na listę. No to skiksoluję. Dobra. Jedna paczka mi została, ale mam listę transferową zapełnioną. A coś tu się sprzedało. Aha, kontrakt menedżerski, dobra. No to otwieramy paczuszkę kolejną. No i ostatnia paczka. Czy będzie coś? Jakiś boom? Nic. Słabe flary. Spodziewałem się czegoś lepszego. Ale jak wydałem dwa tysiące T S B C, to tak nie ma co narzekać. Można się tylko cieszyć, bo sporo na tym zarobię. No nic, no to tyle no. Jeśli się spodobało, dajcie łapki w górę, komentujcie w komentarzach. No i do następnego. Cześć!